Halo?
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
Łukasz, dzwonię z firmy Netia. Proszę mi powiedzieć, pan jest właścicielem telefonu?
Ja nie mam telefonu.
Ale czy pan jest właścicielem tego telefonu stacjonarnego, mam pytanie.
Ale proszę pana, ja nie mam telefonu stacjonarnego.
Aha, a to gdzie ja się dodzwoniłem, jeśli można wiedzieć?
Proszę pana, pan się dodzwonił no, na numer 14 622 39 70.
Tak, rozumiem. A, jeśli można wiedzieć, to kto jest właścicielem telefonu?
Proszę pana, ale tu nie ma żadnego telefonu.
A proszę mi powiedzieć, na co dzwonię.
Słucham?
A to ja <laughs> dzwonię na telefon, tak?
O nie, nie na telefon pan dzwoni.
A na co?
To jest, proszę pana, przekaz.
Przekaz, tak?
Przekaz, tak.
Aha, a na jakiej zasadzie jest taki przekaz, jeśli można wiedzieć?
Myśli. Pan sobie myśli, że pan dzwoni, a ja myślę, że odbieram.
Aha. Aha, i to jest tak telepatycznie, tak?
To jeszcze co innego, ale w tym kierunku.
Aha, rozumiem. A może pan płaci jakiś abonament za te myśli?
No panie, żebym jeszcze za myśli abonament płacił.
Nie, <laughs> to jest wszystko darmowe, tak? Rozumiem.
Darmowe, zupełnie.
Aha. <laughs> A proszę mi powiedzieć, a ma pan może internet w takiej usłudze?
Mam.
Aha, i też to działa na tej zasadzie, tak?
Tak.
Aha.
Tylko lepiej w nocy, bo wtedy ludzie śpią i mniej ludzi myśli.
Lepiej w nocy.
I nie ma zakłóceń.
Czyli nie jest pan zadowolony ze swojego internetu. Rozumiem.
Bardzo jestem, bo nie płacę.
Jest pan, aha. Aha, <laughs> rozumiem. A może byłby pan zainteresowany kupnem laptopa?
Widzi pan, i tu się pojawia magiczne słowo kupno.
Tak?
Jakby pan mi chciał dać laptopa, to ja bym go chętnie wziął.
Aha, rozumiem. A chętnie panu dam na raty.
A, na raty, no ale to trzeba będzie płacić.
No tak.
No to jak to tak? Nie. Chyba ja pomyślę, że zapłaciłem.
<laughs> Proszę. Aha, proszę mi powiedzieć jeszcze o tym telefonie. Jakie pan tam ma jakieś dodatkowe może opcje?
Tak.
Ma pan tam <laughs> naliczanie sekundowe?
Tak.
Aha. <laughs> A ten przekaz myśli jest na połączenia komórkowe również?
Jest.
A za granicę też? Taki duży zasięg jest?
Za granicę to nie.
Aha.
Nie, za granicę nie.
Za granicę nie.
Nie, bo za granicą jest diabeł.
Aha. A <laughs> A proszę mi powiedzieć, <laughs> nie wiem, o czym mam jeszcze z panem porozmawiać w sumie. No nic, chyba będziemy kończyć rozmowę.
To ja dziękuję panu bardzo.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Niech pan myśli o mnie.
Dobrze. Wyobrażam sobie pana w myślach.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo za rozmowę. Do zobaczenia.
Proszę bardzo.